Witam, witam i o zdrowie pytam. Ja jestem Kreatywny Człek, a to jest Jedi Fallen Order. Let's go, zaczynajmy. Jesteśmy w tej tajemniczej jaskini, w której e, naprawiliśmy sobie miecz. Teraz wypadałoby ruszać dalej, ale pytanie, co nas spotka? No cóż, e, odpoczynek taktyczny. Let's go. I już w końcu możemy niszczyć te e, barykady dziwne. Co mega nam ułatwia sprawę, bo wcześniej nie mogliśmy w ogóle ich ruszyć. Wychodzimy, let's go.
Wróg! Wróg! Zrozumiałem.
Ajaj.
Dorwijmy go.
Dobra.
On nie żyje!
Dobra. Ten leży. Dobra, chciałem, chciałem ich cyknąć z tego podwójnego miecza.
Ciągle się rusza!
O, pięknie! No, dobra, dobra, dobra. Trochę do dupy, że się nie przełączyłem na e, celowanie takie. No dobra, przełączę się. Mm, ajajaj, źle. Pięknie. Chodź tu, typie. O, kolejni.
Dowództwo nas zabije, jeśli damy mu uciec.
Ajajaj. Ja was zabiję prędzej.
Już po nas.
Zgodzę się.
Tam, pod nami.
Dobra.
Się boi!
No, L jeden i kwadrat, to akurat, akurat wiem, ale... Pięknie. Wow, wow, wow. Jak przytrzymuję, to mam taki jakiś por porypany... Wow, dobra, kozak.
Wróg jest pod nami.
No, dawać, dawać.
Dobra. Uda mi się uciec?
Aj, nie spadli, nie spadli.
Powinienem się wycofać.
Pięknie. Ja teraz to mogę łączyć. Panie i panowie, to jest kozackie.
Zostałem tylko ja?
Tak, zostałeś tylko ty.
Błąd!
Long live the king.
Rozrywają tę planetę. Wcale nas nie
To ja, to ja rozerwię ich. <laughs> Bez obaw, let's go.
Nie powinno być dla ciebie problemem, prawda?
Mega, naprawdę świetnie się bawię grając w tą grę. Grę szlak.
Potrzebuję wizyty w serwisie.
Aha. Wizyty nie tylko w serwisie.
Wykryto unik.
Wykryto unik? Wydaje mi... Moment, kurde. Bo na nich nie działają niektóre kombosy i to mnie... Dobra, przejmuj go, B D. O nie, yy, zapomniałem. Uhu. Dostałem, dostałem, dostałem.
Oj, sorry, so, sorry robociku mój, który, który nie jest ze mną. Który nie jest ze mną. O, przejmuj go, B D. Przejmuj. Czy oni mnie będą atakować?
Człowiek.
Tak, idą dwójkami, idą, idą dwójkami. Dobra, robimy sobie armię. Ajajaj, uuu, jak mnie rypnął.
Twoje szanse na przeżycie są bardzo niskie.
Ryp, rypnij go, B D. B D, rypłeś go? Nie, nie rypłeś. O cholera. On... Dobra, rozerwałem też mojego, ale może być.
Odniesiono uszkodzenia.
Uuu, lu, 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 lu. Źle. O nie, nie, jest źle, dobra. Aha, mu się animacja otworzyła, że niby mnie wziął, a jednak mnie nie wziął. Aj, jest źle.
Bezwartościowy Jedi.
Aj, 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 aj. Takie pociski sobie, kurde, do przedszkola schowaj. Pyk, mamy. Nie ma już go, teraz kto? Jeszcze tych.
Bezsensowny opór.
No, bezsensowny, ty jesteś bezsensowny. Cyk, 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 cyk. O nie, o nie, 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 nie. Dobra. Aj, dobra. B D, przejmuj go. Nie, który jest.
Naruszona spójność konstrukcji.
Dobra. Cyknij go, cyknij go. B D, przejmuj go. No i mamy po kłopocie. Let's go.
Ej, B D, idziemy!
Let's go. Hakuj.
Przydała... Sir, zabierajmy się stąd. Zajęli Ilum.
No niestety.
Nie, zauważyli mnie. I to nie wszystko. Wydobywają
A, wybudowa... Wy... Kurde, mój język. <laughs> Ehm, kopią minerały z tej planety.
kryształy Kyber.
Kyber, no dokładnie. Tak to się nazywa.
Jedi, zachować od...
Jedi. A, zabiję cię. Dobra, um, mam wracać tu? Nie, ja tutaj przyszłem. Czyli mam iść tutaj? Chyba, tak. Lecimy.
Wróg, na górze! Zrozumiałem. Ten jest mój!
O nie, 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 nie. Wow, jak rypło! A no tak, bo jeden z nich ma rakietę. Jest źle.
Puszczać!
Dobra. Dobra, ten, ten, ten zaraz padnie. Nie padnie, nie padnie, nie padnie.
Odsuńcie się, za...
Dobra, pięknie. Dobra, cyk, cyk, cyk. Gdzie mam, gdzie mam iść? Um, chyba tu? Na to wygląda. Ucieczka w wielkim stylu. Cyk, no, halo. O.
Damy radę.
Damy radę. O nie, ten czarny jest tu.
Ten jest mój.
O, spadł kozak. Cyk, cyk. O, fuck.
Walić w niego.
No, czekaj. Nie, nie, nie.
Ktoś mnie zmieni.
Kurczę. O, fuck. O, dobra. Ja chcę zrobić to. Cyk. Dobra. Teraz przytrzymujemy to. Kozak. I pyk. O, jak poleciał pięknie. Dobra. No chodź. O, fechmistrz, zdobyłem trofeum. Bang. Jeszcze, jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś? Nie. Dobra. Cyk, cyk. Kozak.
Jesteś niekompetentny.
Ty też.
Imperialni mówią tylko o tobie. Wysyłają na ciebie wszystko, co mają.
O, fuck.
Jesteście bezpieczni?
Przyczailiśmy się, ale burza już przechodzi. Niedługo stracimy osłonę.
A może zamaskujemy sygnał modlitwy?
O nie. Na, te, na tego to nie działa.
Ta sztuczka działa tylko, gdy się jej nie spodziewają.
Fuck.
Mam inny pomysł.
Zostaniesz pokonany.
Oj, oj, oj. Ty również.
Bezsensowny opór.
Małe, bo ten robot mnie wkurza.
Odniesiono.
Pięknie. Odniesiono z uszkodzenia.
Idziemy, B D.
Ja ci dam. Jedyne, jedyne uszkodzenia, jakie widzę, to twoje. Uff, mam tu iść? A, chyba tak. O, daj. O, czy to jest... A nie, to jest do wody. Czy ja tutaj mam iść? Chyba tak. No cóż, e, <clears throat> trochę mnie boli łeb. Uuu, skrzynusia. Give me more. Otwórz. No, otwórz. B D. Nawet kółko? Jak się wschodziło? O, kwadrat to na dół, okej. Otwórz. <clears throat>
Zawsze znajdujesz coś ciekawego.
No. Kozak B D. B D znalazł, chociaż nawet nie wskoczył. Nice. Ale to chyba ograniczenia silnika, czy coś w tym stylu. Um, dobra.
Let's go.
Zhakowałam ich. Szyfruję też łączność, ale pewnie niedługo ją przywrócą. Może kupi nam to trochę czasu.
No to słabo.
Dzięki. Roi się tu od szturmowców.
Ilum była naszą.
O, pozwólcie, że sobie tutaj to zrobię. I czy mógłbym... Hmm. A, muszę trzy aż punkty, żeby odblokować rzucanie mieczem. O, to ja się tak nie bawię.
Nie pozwól, by o tym zapomnieli.
<clears throat> No słabo, słabo. Wow, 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 wow. O nie. O ty, o szlak.
Nie mogę go trafić!
Uszkadzam Jedi.
A, no, fuck. Moment, bo typ zaraz będzie strzelać. No jednak nie strzelają. Dobra, no to wykorzystajmy to. Strzelają czy nie? Nie strzelają. No teraz strzela, no szlak.
Nie masz racji bytu.
A ty nie masz odbytu. O nie, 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 przepraszam za ten odbyt, przepraszam. <laughs> Cyk, cyk, cyk. O nie. O, ajajaj, czmychnął mi. Nakieruj mi tego.
Awaria systemów.
Aj. Bo troszeczkę mnie to irytuje, że czasem mi zaznacza tą latającą bańkę. Tak, przejmij mi go, B D.
Powiadomienie o odbiciu.
Pięknie. A, moment, on jest... Czy on jest w ścianie? On utknął w ścianie. Tak, on utknął w ścianie, okej. O, jeszcze ty.
Załatwmy go. Załatwię cię bez problemu.
Ajajaj. Dobra, potem podwójny. Wow, wow. Wow. Kozak. Um. Dobra, czy normalnie wychodzimy?
Przebili się i wezwali wsparcie. Zmierzają tu wszystkie gwiezdne niszczyciele w sektorze.
Let's go.
Jeśli dotrą tutaj przed tobą...
Nie przylecieliśmy tutaj, żeby dać się złapać. Zdążę.
O nie. O nie. O fuck, o fuck, o nie, o nie, o nie, o fuck, o fuck.
Kurde, nie wyszło. Dobra, chodź tu. Ajajaj. Dobra, ajajajajaj, jest źle. Dobra, atakujmy go po nogach. Uh, uh, uh. Dobra. Dobra, zaraz glebniesz. Zaraz, zaraz glebnie. Zaraz gle... Glebaj. Ajajajajaj, jest źle. Dobra, leczymy.
Tutaj jestem mały!
Jest dwóch, jest dwóch. O nie. Okej. Dobra, jeden leży. Jeden leży. Wyszedł, wyszedł. Nie macie. Wow. O fuck! Tylko jeden mu odbiłem. Dobra, chodź tu. Chodź tu, chodź. Atakujesz mnie? Tak, atakujesz. Dobra. Potknął się, potknął, ale jest słabo, jest słabo. Po nogi. Po nogi. Aj, jest... Nie, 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 nie. Tak się nie bawimy. Ja chcę podwójny. Pod, podwójny mi uruchom. Kumasz? Nie mogę go złapać. Chodź tu. No, czemu uciekasz ode mnie? Aj! Jak zwykle. No co? Co teraz zrobisz? Co? Pięknie. Nawinąłeś się mi. O, jak skoczył. O, jak skoczył. Siema, koleżko. Long live the king. <laughs> O, Dave. Dobra. Dwie maszyny kroczące. Bada bing! Yeah. E, moment, gdzie to jest? E, dobrze, idę. <clears throat> A, tutaj. Oh, yeah. <clears throat>
Udało się.
Tak.
Witam, witam.
Bez was by mnie tu nie było.
Znaczy, dałbym sobie radę, ukradłbym jakiś statek, ale i tak dzięki.
Na Zeffo nie było czasem ogromnego wraku? Może tam być coś ciekawego?
Na Zeffo? A no tak, był, był, ale... Wróć na Dathomirę i zapisz Astrium. Dobra, robimy gówną.
E, nie chciałem tego kliknąć, zawsze mi się myli. Klikam X, a to powinien być kwadrat.
No to wracamy na Dathomirę.
<clears throat> I ogólnie chciałem was poinformować, że planuję robić streamy jednak na YouTubie, ale
Czas na pojedynek.
Jesteś gotów na to wyzwanie.
przeszkadza mi w tym warunki.
Co z tobą i Trilą?
Na przykład e, boję się, że ktoś będzie krzyczeć z dołu, że coś będzie słychać, że nie wiem, wiatr będzie za oknem, bo akurat nie ukrywam, bardzo wieje, bardzo, bardzo
W ogóle będę gotowa. Ty wiesz, że walczyć sam. Dlatego jestem Jak dobrze
Pamiętaj, że nie jesteś sama.
wieje. Ruszamy, Greez. <clears throat> Czekamy, czekamy.
Dobra, młody, siadaj. Jesteśmy na miejscu.
Let's go. <clears throat> Pięknie, Dathomira, czerwona planeta. Czy nadal będą te okropne, złe siostry nocy? <clears throat> I bracia nocy? <clears throat>
Będzie dobrze. Będzie dobrze.
No jasne, jasne. E, moment, czy te skróty mi się zapisały? Chyba skróty mi się zapisały, więc nie muszę przejść taką dużą, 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 dużą drogę. Chyba idziemy do miejsca, gdzie ostatnim razem spotkaliśmy... E, spotkaliśmy tą. O nie. O nie, one tu są! Czy jednak nie możemy to zrobić po cichu? Dobra. Witajcie, siostrzyczki! Cyk! O, jak ich rżnę! Tak, takie byliście mądre. Tak, bęk. Cyk, cyk. Nadciąga. Zemsta. Dobra, um, musimy iść aż tam. Dobra, gdzie był skrócik? Gdzie był skrócik? E, tutaj była spuszczona linka. Tak, to jest ta linka. Nią. Kurde, a jaki szybki byłem. O, o, o. Zero całusków. Pamiętamy, pamiętamy paną, panią całuśną. Ej, ale gangbangują mnie, zrzuciły mnie, ja blokuję. E. Nie bawię się w takie coś. Tak. No. Moment. Muszę odskoczyć, bo one mnie gangbangują. Jaki jest ich dużo? No. Ja przepraszam, że musicie to... <laughs> Oh, damn. Podejście numer trzy. Nie macie. Pięknie. Um, teraz tam. Dobrze mówię? Tak, tam, tam, do góry, teraz tam. Dobra.
Ale chyba jak tam dotrzemy... O Jesus! Nie! Pajączki! Nie, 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 nie. Ja się z wami nie bawię. Pyk! Albo się z wami pobawię, bo i tak główny cel misji będziemy robić w następnym odcineczku, a wy będziecie takimi zapychaczami. No ugryzł mnie! No, no dziabaj go mieczem świetlnym Jedi, no. <clears throat> Dobra, tutaj jest sejwuch. A czy jest tutaj dziwny koleś? Jest tutaj dziwny koleś. Siema, dziwny kolesiu. Hup. O nie, o nie, o nie. Albo zapomniałem o mojej, o mojej tajemniczej zdolności. Long live the king. Albo nie, cyk. Dobra. Trochę mi odpieprza, ale cyk sobie tutaj odpoczniemy, bo mamy czas. Mamy czas. E, mam dwa te, trzy. Serio potrzebuję trzech? Trzech, trzech? Tak, potrzebuję trzech. <clears throat> Rzut mocy, zobaczymy. Cyk, cyk, cyk. I jeden leży. No piękny, ale potrzebuję trzech. <clears throat> No dobra, zbieramy. Zbieramy lululut. A, zapomniałem, że wy się odrodzicie. A, już zginęły, okej. Okay. Uh, right. Teraz przejdziemy tym przejściem. Tu, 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 tu. A, dobra, wiem gdzie jestem, wiem gdzie jestem. Everybody in the club. Wow, jak skoczyła! Jak skoczyła! Jak ta skoczyła! Cyk! Dobra, i to jest to przejście. Bring the action. Tum, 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 tum. Okej. Starca tutaj nie ma. Chyba na starca siostra nocy też się obraziła. Zbliżamy się, jesteśmy bardzo, bardzo blisko. E, dobra, tutaj jeszcze nie skaczemy, tu skaczemy. We're going to the trip. Co to jest? Nie. O nie, to są ci! Oni mnie znaleźli! To są łowcy nagród! Rypani łowcy nagród. <clears throat>
Więc tacy teraz zostają Jedi?
No.
<clears throat> On ma dwa, dwa ataki. O, fuck. Dobra. Bo bossem jest ten jakiś maestro. Maestro, ja ci dam sztukę. Sztukę ci pokażę. Cyk, to jest sztuka. Wow. Ogień to też jest sztuka, ale nie pasuje mi. Cyk. A, nie mogę jednak. No to chodź tu. <laughs> Serio on spadł? Really? Oh jeez. Myśliwy pokonany. Droid łowca. Nie no, ale kozak. Wchodzimy dalej? Chyba tak. Huu, oby się cutscenka nie uruchomiła. A nie, tutaj jest za tymi drzwiami. Za tymi drzwiami, więc panie i panowie, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę. Ja mierzę mieczem. Patrzcie, jaki cudowny, dorodny miecz, kozak. A my się widzimy w następnym odcineczku. Bye bye. No i miłego dnia.